Witam was wszystkich w kolejnym odcinku z gry Gothic. Jak pamiętacie, ostatnim razem mieliśmy do czynienia z scenką, w której przebywany był Lśniący i Y'Berion właśnie nam tam zasnął po raz kolejny. On zasypia za każdym razem, jak tu przychodzimy. Więc ruszamy porozmawiać z Cor Kalomem i z Korangarem. Dobra, z kim pierwszym? Może z Cor Kalomem, on zawsze mniej gada.
Zbudź się! Czego chcesz?
A, tylko przesyłka, no właśnie.
Do zobaczenia.
Obyś...
Tak, znamy to formułkę. Korangar.
Zbudź się!
Co się stanie teraz?
Wizja była bardzo mglista. Zamiast odpowiedzi dała nam jeszcze więcej pytań. Ale jedna rzecz nie ulega wątpliwości. Widziałem orka w jaskini. W pobliżu znajduje się opuszczone miejsce orkowego kultu. Orkowie chowali tam swoich zmarłych, dlatego nazywamy ten labirynt jaskiń cmentarzyskiem orków. Nasz guru Baal Lukor udał się tam z oddziałem strażników świątynnych. Może znajdą coś, co pozwoli nam wyjaśnić znaczenie wizji. Przydałby mi się ktoś, kto rozejrzy się tam trochę i zda mi raport z sytuacji.
Dlaczego nie pójdziesz tam sam? W końcu jesteś przywódcą Straży Świątynnej.
Moim zadaniem jest ochrona jaśnie oświeconego. Muszę zostać na miejscu, żeby strzec Y'Beriona. Oddałeś obozowi nieocenione usługi. Tylko na tobie mogę polegać. Proszę, udaj się na cmentarzysko orków i dostarcz mi informacji na temat odkryć poczynionych przez strażników.
Co dostanę w zamian? Za darmo nie będę robił.
A co dostanę w zamian?
Chcesz rudy? Chyba jednak źle cię oceniłem. Ale potrzebuję twojej pomocy. Proszę, oto 100 bryłek rudy. Więcej ode mnie nie dostaniesz.
O, Y'Berion wstał. Idzie spać. A, nie dostanę więcej? Czemu nie? Tak się nie bawi. Dobra, ale mniejsza o to, i tak nie chciałem tych dobrych rudy, chciałem być dobry, bezinteresowny. Dobra, kasa się przyda.
Natychmiast ruszę w drogę.
Zanim pójdziesz, weź ten pierścień. Niech cię chroni w walce.
Gdzie jest to cmentarzysko orków?
Niedaleko stąd. Nowicjusz Talas wskaże ci drogę. Znajdziesz go na świątynnym dziedzińcu.
Może.
On będzie twoim przewodnikiem.
To dobra, ruszamy.
To się już więcej nie powtórzy.
Tak szczerze to nawet się nie musieliśmy tym przejmować.
Musi być jednak ziarno prawdy.
Raczej przejmować tą rozmową, gdzie jest cmentarz, przecież wiemy, bo wam pokazywałem w którymś odcinku z wcześniejszych.
Tylko zachowaj sobie tego, co nie powinien wiedzieć.
Teraz gdzieś powinien być tutaj, tak? O jest. Dobra, zaprowadź mnie, chociaż i tak pobiegnę przed tobą. I przestań palić.
Zbudź się!
Przysyła mnie Kor Angar. Masz mnie zabrać na cmentarzysko orków, gdzie przebywa Bal-Lukor i jego strażnicy.
A więc znowu mam robić za przewodnika. Niech to szlag. Bodajbym nigdy nie ujrzał tej księgi na oczy. No dobrze, chodź za mną.
Przecież nic ci się nie stanie. Jakie mamy jeszcze zadania? A, Broń Boloro i tylko cmentarzysko. No dobrze. Tylko takie zadania, więc to nie będzie problemem.
Ci jakieś ziarno prawdy.
Dzisiaj pewnie całego cmentarzyska nie przejdziemy, bo trochę zajęło. A mnie trochę też dzisiaj na czasie zależy. Dobra, walka będzie trochę niezręczna, trochę ciężka. Będzie trzeba z orkami walczyć. Mamy trochę siły, mamy opancerzenie, więc powinno nam jakoś pójść. Szkoda trochę, że nie mamy tego, nauki jeszcze dwuręczną bronią. Na ekspert, mam 30 punktów. Trochę by zręczność podnieść. Nie powiem, że nie, przydałoby się. Ale na razie niech tak będzie, jak jest. Orków będzie co niemiara, z tego co pamiętam. Trochę nam pomogą strażnicy w środku. Czyli strażnicy. Zobaczycie, co się ze strażnikami częścią stało, ale pewnie się domyślacie, jak już powiedziałem, co się stało z częścią, a część druga, co z nimi? Część druga pomoże, no to pierwsza co? Nie żyje. Wiem, spoiler, ale i tak to zaraz zobaczycie.
Nie pójdę z tobą na drugą stronę tego mostu. Nie jestem samobójcą. Oszalałeś, że chcesz tam wchodzić. Nawet Bal-Lukor stamtąd nie wrócił, a on miał ze sobą świątynnych strażników.
Co ma być, to będzie. Wracaj do obozu. Ja się tu trochę rozejrzę.
Jaki cykor z niego, dobra. Tak, oprócz... Jak oni mają? Orków chyba będą zębacze, albo kąsacze, albo brzytwy, jedna z tych trzech, nigdy nie pamiętam. Albo i nawet ogar będzie, z tego co tak mi świta. No. Tak to zrobimy. Kąsacze z tego co widzę, dobra. Miecz powinien wystarczyć, czy z łuku? Strzela? A, chyba nie. A, ustrzeliłem, okej. Nie, powinienem mieć chyba generalnie tego szansę w walce bezpośredniej. Wow, ale na co ryzykować?
No cios idą. Tak też myślałem, że szybko będą schodzić, ale wolałem nie ryzykować i przebiec tutaj. Tak jak mówię, ja nigdy nic nie pamiętam. Zawsze gdybam. Albo coś mi świta. Dobra, nie przecinaj się. Bo się boję, że mi wywali błąd. Że jakiegoś pliku nie ma, chociaż jest. Dlatego tak często zapisuję. Mam taki już nawyk w starych grach. Ale o tym już wiecie. Dobra, jest ork, czyli ogara nie ma, czyli się pomyliłem. Tam coś było chyba nie. Widzę cię, widzę cię. Okej. Dobra, ulubiona moja taktyka lewo, prawo, lewo, prawo. Dobra, jakby co to już widzicie, pierwszą broń dwuręczną byśmy mieli tutaj, bez zabijania tych strażników. Znaczy zabijania tych strażników nie zabiłem, ja ich tylko pobiłem, to jest różnica, tak? Po prostu nie umieli się bronić, a to im zabrałem broń. A chodź tu. Z was jeszcze dwóch? Okej. Zawsze zapominam tego, dźwięków z gry ściszyć, potem mi z słuchawek idzie na tego, na mikrofon. Że słyszycie potem, jakby ktoś ze mną jeszcze rozmawiał. Dobra, zobaczmy. Miecz sędziego, to taki miecz to mamy. Czy nim się posługujemy, z tego co się orientuję. Miecz nadzorcy to jest dwuręczny, ale nie mamy wyszkolenia. No jest różnica, nie? 45, 71. Nie wiem, że niepotrzebnie dawałem tyle w siłę, no ale zawsze tyle daję. Około między 80 a 100. Ech, jak zwykle katar mi trochę dolega, zalega. No, a, nie ta strzałka. A, dobra, mam nadzieję, że nie wywali. Jak to mieliśmy już do czynienia? Tak, trochę to potrwa leczenie, no ale nie chcę też marnować tych lepszego jedzenia, bo się przyda w późniejszym etapie gry. No, ładnie poszło. Wiem, powtarzam się, ale już tak mam. Nic na to nie poradzimy. No, światło? Nie, a światło nam nie będzie. Widzę cię, widzę cię. Widzę cię, widzę cię.
Okej. Sianka. Sianka była do many. O! A! Tu strażnicy walczą, zapomniałem o tym. Chodź. Oż ty! Jak mnie dorwał, skupanie. Normalnie szans nie miałem. No chodź. Mumia. Mumia chyba coś było, czy nie? A, dobrze pamiętam, że mumię można było przeszukiwać. Bawimy się w Exploring? Czemu nie? I tak chciałem dzisiaj troszeczkę krótszy odcinek zrobić, więc akurat nam zakończy się tak, że będziemy tego rozmawiać z tym. A jednak się światło przyda. Z Balukoirem będziemy go z opresji ratować. Już nie pamiętam, czy coś było przy tych mumiach, czy nie. Chyba miksturki, jak jeśli by miały być. O, są miksturki. O, zwoje. Przydałby się zwój błyskawicy i to za dwa. A, czy trzeba bliżej podejść? Dobrze, to dlatego nie mogliśmy tam przeszukać. A tutaj sobie niestety dwie miksturki te. Trochę będzie szybciej. Wow, wow, wow. Nie zgin. Dobra. Znaczy nie zgin, niech ci życie spadnie. Dobra, psianek nie będziemy zbierać, male się nie będziemy bawić. Tak jak mówiłem, będziemy się zwojami bawić i do tego znowu dwóch zwoi. A dobra, już walczą. To idziemy im trochę pomóc. Najwyżej poeksploruję już sam, jak będę wychodził. Chociaż i tak to nic nie da, nie zginął tak się. Wow, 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 wow. I co na mnie palcem pokazuje, co? Właśnie, to jest jeszcze ten błąd taki, jak widzieliście przed chwilą, że oni tego, gdzie nas widzą, idą w naszą stronę, ale nic z tym nie robią. O. Z dwoma naraz to będzie ciężko. Dobra. O, ledwo się udało? Ledwo. Tutaj można mówić tylko, że się ledwo udało, a nie, że się udało. Kurde, ale jeszcze to nie, to pomieszczenie z mumiami mnie interesuje. Nie, nie, ja tak nie zostawię, niestety, przepraszam. Jeśli ktoś nie lubi, no to przepraszam. Może, że... Dobra, gincie. O!
Lukoil i tak nie zginie. Jest, ma tego, jak się nazywa, obronę na tą część gry. Skrypt tak działa, że on jest nieśmiertelny na pewną część gry, a potem jest śmiertelny. A czemu jest śmiertelny? Dobra, tam sobie później przejrzę, bo może będzie błyskawica, nie. Ale na razie tym nie przejmujemy, to z daleka przyszłość. Ale jakbyście kiedyś coś gdzieś znaleźli, to pamiętajcie, że ten zwój wam się przyda. I to dosyć bardzo. Dobra, zginiecie to zginiecie. Trudno się mówi. No jedz, jedz, szybciej. Coś jeszcze możemy zrobić dwa jak, <laughs> dwuja. O właśnie, oni się teraz wszyscy skupią na Lukoilu. Właśnie do tego on się przydaje, że na niego się skupiają.
Dzięki za pomoc. Zjawiłeś się w ostatniej chwili.
I tak jesteś nieśmiertelny na razie. Najpierw tak zacznijmy.
Po drodze znalazłem ciała świątynnych strażników. Co się stało?
Mistrz Kor Angar przysłał nas tutaj, byśmy przeszukali jaskinię. Spodziewaliśmy się znaleźć tu tylko stare groby i rozpadające się mumie. Nagle coś poruszyło się w ciemnościach i dookoła pojawili się orkowie. Nie wiem, czego tam szukali, ale ich obecność tutaj jest bardzo niepokojąca.
Gdzie są pozostali strażnicy?
Nie żyją. Nieświadomie doprowadziłem do ich zagłady. Niech śniący zlituje się nad moją duszą.
Z tego co pamiętam, to chyba jak tutaj przejdziemy, to z jeden zawsze żył, ja go chyba sam zabiłem.
Przysyła mnie Kor Angar. Odnaleźliście jakieś ślady śniącego?
Jeszcze nie. A co z Y'Berionem? Doszedł już do siebie?
Nie, nadal jest nieprzytomny.
Musimy zbadać ten kompleks jaskiń. Po tych wszystkich straszliwych wydarzeniach nie mogę wrócić do obozu z pustymi rękami. Ale moje zdolności bojowe są dość ograniczone, a orkowie nie reagują na moją magię, jak ci głupcy ze starego <laughs> obozu. Skoro przysyła cię bractwo, może pomożesz mi w badaniu tego cmentarzyska.
Ale widzicie, jaka jest sposób mówienia. Nie jest tak, jesteś jednym z nas i to mi pomóż, czy coś w tym stylu, tak? To są odpowiedzi i dialogi stworzone w taki sposób uniwersalny, tak? Jakbyśmy przyszli jako członek nowego obozu, czy starego, czy właśnie jak teraz przyszli. Tak samo było z Kor Angarem. Przysporzyłeś nam dużo zasług i tego, i było właśnie w ten sposób mówione.
I też były odpowiedzi uniwersalne, nie? On mówi właśnie uniwersalne, że stworzyliśmy, a nie, że jesteście członków i jesteście, proszę o dalszą pomoc, tak? Tylko właśnie takie są uniwersalne, nie ma tego.
Pomogę ci.
To wspaniale.
Czy jeden tego w taki sposób.
Z tego pomieszczenia wychodzą trzy korytarze. Powinniśmy przeszukać każdy z nich. Prowadź. Pójdę za tobą.
Tak, bardzo uwielbiam, jak oni chodzą za mną. No i właśnie, to są takie odpowiedzi uniwersalne, tak? Dzięki czemu trochę jest zaoszczędzone, jakby nie patrzeć. Bo nie musieli dla każdego tego tworzyć skryptu w taki sposób, że o, bo ja jestem nowym członkiem nowego obozu, to musi... Wow. Dobra. To idą odpowiedzi inne. Jestem członkiem starego obozu, odpowiedzi idą inaczej. Dobra, gdzieś on jest? A, tu jest. Wow. Lukoila bierz! Bierz jego! Bierz jego! Pięknie, na wykładzie mu to chodziło. Dobra, może jeszcze zdążymy jeden korytarz zbadać i skończymy opowiastkę. Zawsze się zaczyna od prawego korytarza. Potem jest chyba środkowy i lewy. A, dobra, nie ma sensu. Idziemy w prawo. Wiem, że mnie widzisz. Chodź tu. No i jak widzicie, nie jest też doskonałe, tak? Zablokują się orkowie. I na przykład nas czasami nie atakują. Chodź tu. Albo zginę, albo będę albo zwyciężę. Okej, zwyciężę. Dobra, tu już nikogo nie będzie.
Dalej już nie pójdziemy. Może w tych niszach znajdziemy jakąś wskazówkę.
Tak, znajdziemy coś w sposób, tylko poczekaj. Dobra, tam sobie pójdziemy zaraz. Ja sobie włączę światło, zawsze to więcej światła. Włączę sobie światło, to zawsze więcej światła. No ale co się czepiać. Tak wychodzi czasami. I teraz... O, jest przełącznik, właśnie, ten przełącznik mi potrzebny.
Zawsze tego przełącznika długo szukałem, bo nigdy nie pamiętałem, gdzie on jest. Znaczy jest, wiecie, jak po dłuższej przerwie grałem. Bo są potrzebny, bo tu jest tego. Widzicie ten zwój po prawo? Połowa pergaminu to samo na potrzebne. Trzymaj. Tego chciałeś.
Zbudź się!
Nie śpię.
Znalazłem fragment pergaminu.
To mi wygląda na zwój z zaklęciem orków. Niestety został przerwany na pół. Gdzieś musi być druga połowa tego pergaminu.
Dobra, to lecimy dalej. Lecisz? Mam nadzieję. Dobra, leci. Ja sobie pozbieram broń, sobie sprzedam ją. Wiecie co, może jeszcze zdążymy jedną tą jaskinię obadać. To trochę głupio. A do trzeciej głównej pójdziemy później i od razu nam się tak ładnie zleje z tym. Z zadaniem, że będziemy musieli oddać to zadanie. Czyli to zadanie. Po prostu ruszyć fabułę do przodu. O to. Ja tylko oddawanie zadania to wiecie. Średnio chyba. Tak, naprawdę nie znoszę tego, jak oni muszą za mną biec. Nie już biegniesz. Z Lokoirem też nie jest taki problem, ale pamiętacie, co było ostatnio. Dobra, chodź, lecimy tutaj. Tutaj będzie ostatni zwój. I wyjdzie, że to jest zwój teleportacyjny i pójdziemy do ostatniej niszy. Znaczy niższej, do ostatniego pomieszczenia. A tutaj byśmy spadli do pomieszczenia, gdzie byliśmy przed chwilą. Tutaj nikogo nie ma. A, myślałem, że się zgubił.
Ten tunel okazał się ślepą uliczką. Może znajdziemy tutaj jakieś wskazówki, które pomogą nam w naszych poszukiwaniach.
Tak, zaraz znajdę tego zwój, przy których zwłokach. Język. Napój. Zresztą badamy, czy jakiś miecz nie jest lepszy. Chociaż nie, tutaj zdobędziemy miecz, ale to już w kolejnej części. Tak jak mówiłem, chcę na tym zakończyć, bo dzisiaj trochę krótszy odcinek. Masz drugą połowę.
Zbudź się!
Znalazłem fragment pergaminu.
Wspaniale! To druga połowa zwoju z zaklęciem orków.
Co teraz zrobimy z tymi dwoma fragmentami?
To dwie połowy tego samego manuskryptu, ale nie potrafię odcyfrować tego pisma.
No i tutaj nam z pomocą przychodzi trzecia komnata, do której udamy się w kolejnym odcinku już. Wykonamy tam zadanie. Mam nadzieję, że mi się szybko załączy ta jego gadanie, bo czasami jest u mnie problem, że się od razu to gadanie nie załącza. I trzeba tam trochę polatać po tej komnacie trzeciej, aż nagle mu się załączy i on tam idzie taki kawał, kawał do pewnej ściany. No to taki szybki spoiler. No i mam nadzieję, że to się właśnie szybko załączy i szybko wykonamy zadanie. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie wasze, za to, że oglądaliście w dniu dzisiejszym. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to ja się strasznie cieszę i dziękuję wam wszystkim za uwagę. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć wam wszystkim.